Książka Mój Ożarów, daleki i bliski Zofii Białas została wydana przez Miejską i Gminną Bibliotekę Publiczną po raz drugi. Publikacja jest formą kroniki, w której autorka przedstawiła środowisko geograficzne i przyrodnicze Ożarowa oraz życie religijne, gospodarcze i kulturalne jego mieszkańców.
Jest to właściwie poszerzone wydanie pierwsze. Uzupełnione, poszerzone i przesunęła, przesunęła się, powiedzmy, granica historii Ożarowa aż do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, z dwa tysiące trzynastego. Czyli to, co się wydarzyło między dwa tysiące trzynastym a dwa tysiące dwudziestym pierwszym, znalazło się w tej książce. A co takiego to, co to było? Dom Kultury, który powstał z nowym panią, no z panią dyrektor Natalią Zwierz, przeniesiona biblioteka ze szkoły do właśnie Domu Kultury, przebudowana remiza, stulecie straży, sto dziesięć lat orkiestry, odbudowane jak gdyby koło gospodyń wiejskich, zmieniony zespół obrzędowy na zespół śpiewaczy. Wszystko to się w tej książce po prostu znalazło. Czyli jest to jakby historia przeniesiona aż do tego roku.
Pierwsze wydanie książki Mój Ożarów daleki i bliski ukazało się w dwa tysiące czternastym roku. Nowa publikacja zawiera dużo więcej starych fotografii przedstawiających mieszkańców Ożarowa. Część z nich wyeksponowano na wystawie, którą można aktualnie oglądać w Miejskiej Bibliotece. Refleksjami na temat przeczytanej książki dzielili się obecni na spotkaniu goście.
Ja się urodziłem w Ożarowie. To co prawda miałem trzynaście lat, gdy wywędrowałem, potem tylko sporadycznie byłem. I zawsze mnie tam ciągnie do tej mojej rodzinnej miejscowości. Zawsze mnie interesowało, co jest w tym Ożarowie i, i z sentymentem do wszystkiego, tym bardziej z szacunkiem dla pani Białasowej, że napisała i postarała się o teraz o drugie wydanie. To jest wspaniała książka przecież, napisana pięknym językiem, na co ja, nie będąc humanistą, zwracam uwagę, bo przy tym zachwaszczaniu obecnie nawet w prasie, gdzie trzeba byłoby poprawić w każdym egzemplarzu coś tam, no to język prostym, komunikatywnym językiem, mimo że to bardzo poważna książka, a poważne książki są pisane najczęściej hermetycznym językiem dla wąskiej grupy specjalistów, to ta książka chwyta za serce wszystkich tych, którzy cokolwiek z Ożarowem są związani.
Niezwykle ciekawym elementem ekspozycji są drewniane miniatury trzech zabytków Ożarowa, które wykonał mieszkaniec tej miejscowości Edward Chłód, lokalny artysta rzeźbiarz.
Gdzieś w jakichś szpargałach w gazecie zobaczyłam Edek Chłód i modele z zapałek. I to były takie pierwsze klejone z zapałek. Teraz to już nie, nie zapałki, tylko takie maleńkie y, kawałeczki drewienek naklejane. Wydaje mi się, że z wielkim pietyzmem oddał to, co chyba nam, jemu, mnie i wszystkim ożarowianom jest po prostu bliskie. Właśnie ten dom ludowy, właśnie ten czworak i właśnie dworek.
Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.